Co to jest rynek?
Rynek to y, miasto, y, w którym ja y, chodzę i kupuję sobie na przykład lody, siedzę przy fontannie, na ławce.
Dziękuję. Kuba, a co to jest rynek według ciebie?
Ile kosztuje sklep? E, co, że sklep.
Sklep. Dobrze, dziękuję.
Jak dla mnie rynek jest miejscem, gdzie spotykają się wszyscy sprzedający wraz z ludźmi, którzy chcą sobie kupić dany produkt, zaspokajając przy tym swoje potrzeby.